Dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Was z omówieniem lektury Chłopcy z Placu Broni Ferenca Molnara, węgierskiego pisarza. Zaczniemy od ustalenia tego, z jakim gatunkiem literackim mamy tutaj do czynienia. Oczywiście jest to powieść. I teraz chciałabym, aby każdy razem ze mną przypomniał sobie, jakie są cechy powieści. Przede wszystkim jest to dłuższy utwór napisany prozą. Wydarzenia przedstawia narrator. Elementy świata przedstawionego to czas i miejsce akcji, bohaterowie i układ zdarzeń. Układ zdarzeń nazywamy akcją. Łączące się ze sobą wydarzenia tworzą wątek. Powieść jest wielowątkowa. To są cechy powieści. I teraz przejdziemy sobie do omówienia poszczególnych elementów świata przedstawionego. Czas akcji. Wydarzenia rozgrywają się pod koniec dziewiętnastego wieku, wiosną tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Akcja toczy się w marcu i trwa prawdopodobnie kilka dni. Rozpoczyna się, jak pamiętacie z lektury, od napaści braci pastorów na chłopców należących do związków chłopców z Placu Broni i zmuszenia ich do poddania się. Kończy się natomiast ta lektura zwycięską obroną placu i niestety śmiercią Nemeczka, głównego bohatera powieści. Miejsce akcji. Zdarzenia mają miejsce w Budapeszcie przy ulicy Pawła. Taki też był pierwotnie tytuł książki Chłopcy z ulicy Pawła. Tam, przy tej ulicy, usytuowany jest plac przeznaczony pod zabudowę i ten plac bohaterowie powieści nazywają Placem Broni i wybrali sobie to miejsce jako miejsce zabaw. Miejsce zabaw, spotkań towarzyskich. Niektóre zdarzenia rozgrywają się w szkole, na przykład sam początek lektury. Szkoła jako miejsce akcji powraca co jakiś czas, głównie po to, aby pokazać, że chłopcy, spędzając czas w szkole, myślą o zabawie i spotkaniach na placu. Kolejnym miejscem akcji jest ogród botaniczny. To jest baza wojskowa Czerwonych Koszul, czyli obozu chłopców, którzy są obozem wrogim dla chłopców z Placu Broni. To na pewno znacie ze swoich relacji z kolegami i koleżankami, że tworzą się pewne grupy, obozy, które rywalizują w mniejszym lub większym stopniu, ale to, to jest dość naturalne, to jest proces, który wpisany jest w dzieciństwo i tak też jest to tutaj pokazane, zilustrowane. I miejscem akcji, do którego przenosimy się właściwie na samym końcu lektury, jest kamienica przy ulicy Rakoszańskiej. To jest miejsce, w którym mieszka Nemeczek wraz z rodzicami. To biedna rodzina. Tata nawet w chwili, gdy kona jego syn, musi wykonywać pewne zlecenie krawieckie.
Tam też w swoim mieszkaniu umiera mały bohater, mały dzielny chłopczyk. Plac Broni to kluczowe miejsce w powieści, niewiarygodne, rozbudza wyobraźnię, rodzi piękne ideały, wzbudza różne emocje, od śmiechu po płacz. Jest to miejsce przyjaźni i solidarności, wielkich czynów, wielkich bohaterów, patriotów. W wielu miejscach powieści pojawia się skojarzenie Placu Broni z ojczyzną. I rzeczywiście powinniśmy podążać za taką interpretacją. Chłopcy toczą wojnę o plac, tak jakby walczyli o ojczyznę. Ci, do których Plac Broni należy, muszą bronić swojej ojczyzny przed wrogiem, czyli czerwonymi koszulami. Dowodzi nimi Feri Ács i ma godnego przeciwnika Janoszu Boce, który jest dowódcą chłopców z Placu Broni. Jak zauważyliście, chłopcy wytworzyli całą relację, strukturę wojskową. Jest to taka trochę zabawa w wojnę, zabawa w armię, ale dla tych chłopców jest to kwestia honoru, odwagi, życia i śmierci, więc wszystko traktują bardzo poważnie. To nam też pokazuje kolejny motyw, który tutaj się pojawia, jest przepięknie ujęty, motyw dzieciństwa. Dzieciństwo jest czasem beztroski, kształtowania się relacji, szukania swoich dróg, prób, popełniania błędów. W książce poruszone są też takie zagadnienia, a jeżeli mówimy o dzieciństwie, to mówimy także o zabawie i o tym, że jest ona rozwojowa, o tym, że wpływa na postawy bohaterów, że dzięki zabawie dochodzi do weryfikacji postaw, czyli wiemy, kto jest bohaterem, a kto tchórzem, kto jest zdrajcą, a kto, komu można ufać. Więc te relacje w zabawie się kształtują i one kiedyś będą miały przełożenie na życie dorosłego człowieka. Kolejne motywy, o których warto wspomnieć, to motyw wybaczenia, motyw zdrady. Podczas czytania książki można podjąć próbę odpowiedzi na pytanie, dlaczego ludzie zdolni są do zdrady. Czy zdrada jest czymś, co można wybaczyć? Czy należy się człowiekowi druga szansa? A co, takie rozważania przecież snuje Boka, jeśli człowiek nie otrzyma wybaczenia za zdradę, za złe czyny i zamiast zostać na tej drodze do chęci poprawy, zbuntuje się i pójdzie w złym kierunku? Powieść ta opowiada o odwadze, o ojczyźnie, o walce, wojnie, honorze, przyjaźni, chorobie i śmierci. Jak widzicie, motywów jest tu wiele. Każdy może znaleźć swój ulubiony. Oczywiście najpoważniejszym z tych motywów, takim najbardziej przejmującym, jest motyw śmierci. Śmierci bohatera, którego wszyscy polubili, który był spośród chłopców najmniejszy, najdelikatniejszy, a jak się okazuje najbardziej szlachetny i gotowy do poświęceń. To chłopiec, który nie zniósłby myśli o tym, że może stracić plac broni, więc on żyje dla Placu Broni. I można powiedzieć, że przez swoje ideały, przez swoje zaangażowanie nadwyręża swoje i tak wątłe zdrowie i po prostu traci życie. Dorosły może powiedzieć, to niewyobrażalne, żeby dopuścić do tego, że dziecko poświęca się zabawie, wymyśla coś sobie, czemu potem służy i nie może, nie może się bez tego obyć. Ale to pokazuje, jaka jest siła dziecięcych myśli, dziecięcych wyobrażeń, tego, jak bardzo może młodemu człowiekowi na czymś zależeć. Teraz, gdy już omówiłam chłopców z Placu Broni od takiej strony motywów i refleksji, i mam nadzieję, że podzielacie moje sądy, to przejdziemy sobie do przedstawienia planu wydarzeń, żebyście mogli w każdym momencie móc powrócić do tej prezentacji i tuż przed egzaminem powtórzyć sobie przeczytaną przez Was lekturę. Przypominam, że streszczenie, opracowanie to są dwa narzędzia, które służą powtórzeniu lektury już przeczytanej. Dobrze, plan wydarzeń. Na slajdach będziecie widzieli plan wydarzeń, ja natomiast będę Wam opowiadała o tych wydarzeniach. Na początku powieści chłopcy znajdują się w szkole. Oczekują na koniec lekcji. Mały Nemeczek opowiada o tym, jak został pozbawiony szklanych kulek przez braci pastorów z wrogiego obozu chłopców, którzy w trakcie, gdy mali chłopcy grali w te kulki, zmusili ich do poddania się. Gdy Nemeczek znajduje się na Placu Broni, jest świadkiem kradzieży chorągiewki. Pojawił się na placu sam przywódca Czerwonych Koszul i zabrał chorągiewkę chłopców z Placu Broni. Chłopiec opowiada wszystko kolegom, a następnie dochodzi do głosowania, w wyniku którego ma zostać wybrany przywódca chłopców z Placu Broni. Tym przywódcą zostaje Boka. My widzimy, że miał konkurenta w postaci Gereba, który nie będzie zbytnio zadowolony z takiego obrotu sprawy i potem podejmie kroki, które sprowadzą go na drogę zdrady. Mały Nemeczek jest jedynym szeregowcem w grupie chłopców z Placu Broni i w tym momencie podczas spotkania na placu wyraża swój protest. Chciałby już awansować, nie chce być jedyną osobą, której wydawane są rozkazy. Nawet zaczyna płakać i wtedy zostaje doprowadzony do porządku przez Bokę, który mówi mu, że nie będą spędzać czasu z beksami. Nemeczek doprowadza się do porządku. Nemeczek otrzymuje obietnicę awansu, a do, do tej pory dalej ma spełniać, pełnić funkcję szeregowego. Chłopcy planują wyprawę do ogrodu botanicznego, czyli do obozu Czerwonych Koszul. Tam, na miejsce, idą późnym wieczorem Boka, Nemeczek i Czonakosz. Podczas wyprawy trzeba wykazać się odwagą, sprytem i zwinnością. Chłopcy z Placu Broni planują dać czerwonym koszulom znak, że byli na miejscu. Przy okazji tej wyprawy wychodzi na jaw, że w towarzystwie czerwonych koszul znajduje się Gereb.
I już wiadomo, że zdradził on chłopców z Placu Broni, ponieważ przynosi informacje odnośnie ich funkcjonowania. Gdy czerwone koszule orientują się, że na ich terenie znajdują się intruzi, rozpoczyna się pościg za chłopcami. W tym czasie chłopcom z Placu Broni udaje się szczęśliwie opuścić ogród botaniczny. Niestety Nemeczek w trakcie tej wyprawy będzie miał kontakt z wodą, co później przyczyni się do jego choroby. Tak wygląda jeden dzień z życia chłopców z Placu Broni. Jakie są kolejne kluczowe wydarzenia? Dochodzi do rozwiązania Związku Kitowców przez profesora. Do Związku Kitowców należy część chłopców z Placu Broni. Żują kit z okien. Profesor nie pozwala na zawiązywanie się związków, więc odbiera chłopcom atrybuty tego związku. Oni później będą chcieli go reaktywować. W tym czasie, gdy chłopcy ze Związku Kitowców przeżywają fakt, że profesor wykrył ich stowarzyszenie, Nemeczek dostrzega Gereba i zaczyna go śledzić. Widzi, że Gereb spotyka się ze Słowakiem, który pilnuje placu i próbuje go przekupić, aby ten pozbył się chłopców z Placu Broni. Nemeczek wszystko podsłuchuje, a następnie podąża za Gerebem. W tym czasie nie jest w stanie zatrzymać się przy chłopcach, którzy go wołają, i przez Związek Kitowców przez to zostaje uznany za zdrajcę. Jego imię i nazwisko zostaje wpisane, zostaje zapisane małymi literami, co jest jedną z najsurowszych kar i odbiera dobre imię osobie tak zapisanej. W tym czasie odbywa się narada Czerwonych Koszul. Nemeczek przysłuchuje się uważnie tej naradzie, schodzi z drzewa, aby stanąć w obronie mm, swoich towarzyszy. Reaguje na słowa o tym, że chłopcy z Placu Broni są pozbawieni odwagi. Za karę przeziębiony Nemeczek zostaje wykąpany na polecenie Acza w stawie przez pastorów. Później oni sami też będą musieli zażyć kąpieli. Postawa Nemeczka wzbudza szacunek u przywódcy Czerwonych Koszul i ten proponuje chłopcu, aby przyłączył się do nich. Chłopiec wygłasza mowę, w której odważnie wypowiada się przeciwko zdradzie, potępia zachowanie Gereba, a sam opuszcza ogród botaniczny z honorami. W tym momencie Feriacz wymierza też karę braciom pastorom za to, że odebrali temu chłopcu wcześniej jego szklane kulki i zmusili do poddania się. Już wszyscy wiedzą o tym, że Plac Broni jest zagrożony. Rozpoczynają się przygotowania do bitwy. Nemeczek zostaje wyznaczony jako adiutant Boki. Nie będzie spełniał tej, tej funkcji, ponieważ okaże się zbyt chory, by wziąć udział w walce. My wiemy, że weźmie, ponieważ sam się tam pojawi, ale do tego dojdziemy za chwilkę. W tym czasie Boka rozmawia z Gerebem. Gereb został odrzucony przez czerwone koszule. Nie przynależy teraz do nikogo, do żadnego z zespołów.
Wraca do chłopców z Placu Broni i prosi o wybaczenie i przyjęcie go do grupy z powrotem. Boka odmawia, czym wzbudza zachwyt swoich kolegów, którzy przyglądali się całej rozmowie. Rozpoczynają się, prób- rozpoczynają się próbne manewry. Na placu niespodziewanie pojawia się ojciec Gereba, który żąda tego, aby wyjaśniono mu, dlaczego jego syn został wyrzucony z grupy, wykluczony z zespołu. Koniecznie chce się dowiedzieć, czy jego dziecko dopuściło się zdrady. Okazuje się, że w tym czasie Nemeczek, który już omdlewa z powodu złego stanu zdrowia, broni Gereba przed jego własnym ojcem, oświadcza, że Gereb nie jest zdrajcą, co oczywiście wzbudza u ojca wielką radość, ale też ten dorosły człowiek wygłasza przykre słowa, z którymi musi zmierzyć się Nemeczek. Nemeczek już jest na tyle chory, że raczej do niego te słowa nie docierają, ale tu widać, jak czasami niesprawiedliwe jest traktowanie drugiego człowieka i jak łatwo snuć sądy i dokonywać ocen w sytuacji, kiedy nie powinno się tego robić, nie znając całej sytuacji albo człowieka. Co dalej? Chłopcy z Placu Broni oczekują na atak czerwonych koszul, nie wiedzą, kiedy on ma nastąpić. Do Boki próbuje dotrzeć dziewczyna, która ma list od Gereba. Odtrącony Gereb próbuje znów wkupić się w łaski chłopców z Placu Broni i zrehabilitować. Wysyła list i oczekuje na ostateczną odpowiedź w sprawie ponownego przyjęcia go do szeregów chłopców z Placu Broni i wszyscy godzą się, aby dać mu kolejną szansę. Więc zdrajca otrzymuje szansę powrotu do chłopców z Placu Broni. Teraz musi się wykazać i udowodnić, że jest po ich stronie. Tutaj pojawia się ważna nauka. Jeżeli my kogoś okłamiemy, zdradzimy, oszukamy, to potem taka opinia już będzie o nas funkcjonowała. Następnie pojawiają się posłańcy czerwonych koszul i dochodzi do ustalenia zasad walki, które mają obowiązywać podczas wojny między wrogimi sobie obozami. Bracia pastorowie pytają też o adres Nemeczka i postanawiają się do niego udać, aby go przeprosić. I tak dochodzi do długo wyczekiwanej bitwy, która ma rozstrzygnąć, do kogo Plac Broni ma należeć, kto jest silniejszy. Bitwa trwa, każda z grup ma swoją strategię. Boka wymyśla cały plan, który ma polegać na tym, że chłopcy pozorują ucieczkę, potem natomiast okazuje się, że wcale nie uciekali, tylko będą atakować z drugiej strony. Czerwone koszule też rozbijają swoją grupę na dwie części. Jedna atakuje chłopców z Placu Broni, druga właśnie z Feriaczem na czele oczekuje na sygnał. Początkowo chłopcy z Placu Broni mają przewagę, zniewalają część chłopców z wrogiego obozu. Wtedy Feriacz wkracza ze swoją grupą. Oni nie byli tak zmęczeni walką, więc z nowymi siłami przystępują do kolejnej konfrontacji. Feriacz próbuje uwolnić swoją zniewoloną część drużyny. W tym momencie niespodziewanie pojawia się nasz bohater, Nemeczek, chory, wyszedł z domu, nie mógł się powstrzymać, nie był w stanie nawet myśleć o tym, że jego kompani walczą bez niego, że nie będzie miał udziału w walce, że plac może być zagrożony. I rzeczywiście pojawia się w kluczowym momencie, staje przed Ferimaczem i powala go na ziemię. Więc w takich zapasach można powiedzieć, że zdecydowanie wykorzystuje element zaskoczenia i wygrywa. To daje zwycięstwo chłopcom z Placu Broni. Nemeczek niestety jest na tyle słaby, że z, z Placu Broni zostaje już wyniesiony. Pojawia się na placu jego matka, mama wątła, słaba kobieta bierze synka w ramiona i wynosi z placu. Od godziny go szukała, martwiła się, płakała. Za Nemeczkiem niesionym przez mamę idzie cała grupa chłopców z Placu Broni. Feriacz jako ostatni odchodzi z placu, nie zostaje pozbawiony broni, którą posiadał, więc jest potraktowany honorowo jak przywódca przegranej armii. Gereb udowodnił w walce, że przynależy do chłopców z Placu Broni. I tutaj cała seria zdarzeń, które nastąpią jedno po drugim w trakcie, gdy Nemeczek będzie leżał chory w łóżku. Związek Kitowców w tym czasie przywraca Nemeczkowi dobre imię. Nemeczek bardzo się przejmuje, nawet w chorobie, tym, że został pozbawiony honoru i godności i jego nazwisko, dumne nazwisko zostało wpisane małymi literami. Boka jest cały czas u boku małego przyjaciela. Wie, że Nemeczek przeżywa ostatnie chwile swojego życia. Jest wzruszony, bierze udział też w jego wyobrażeniach, w majakach o walce, które pojawiają się w gorączce. Lekarz odwiedza rodzinę i nie może nic zaradzić na zapalenie płuc, które rozwinęło się u malca. Ojciec krawiec w tym czasie dostaje zlecenie na garnitur i pracuje, mimo że jego synek kona w łóżku. Związek Kitowców przychodzi do Nemeczka pokazać mu, udowodnić, że jego nazwisko jest już zapisane wielkimi literami.
I w tym momencie chłopiec umiera. Chłopcy są zdezorientowani, wychodzą. Janosz Boka jest smutny, bardzo żałuje, że traci małego dzielnego kompana, przyjaciela. Gdy idzie na plac broni, to dowiaduje się, że plac ten został przeznaczony pod budowę domu, czyli miejsce, za które oddał życie Nemeczek, tak naprawdę dla chłopców przestaje istnieć. Oczywiście dużo kwestii przy streszczeniu, przy omawianiu pomija się. Nie da się opowiedzieć całej książki ze szczegółami, dlatego tak ważne jest to, aby czytać książki naprawdę, aby docenić wartość literatury, aby chcieć być w tym świecie i nie tylko być uczestnikiem zdarzeń w swojej wyobraźni, przeżywając książkę, którą się czyta właśnie, ale też czuć, że poznaje się bohaterów, że robi się to samo, co oni. Żeby wam pokazać, jak streszczenie nierówne jest książce, bo przy okazji omówienia lektur zawsze namawiam do tego, aby czytać, to mogę powiedzieć chociaż jedną rzecz, która powinna tu wybrzmieć, która wybrzmiewa w lekturze, a w streszczeniu, a streszczenie ją spłyca albo pomija całkowicie. Na przykład kwestia przywódcy czerwonych koszul. Feri Ács, czy pojawił się na końcu mojego streszczenia? Nie. A my w lekturze nie rozstajemy się z nim na placu broni. Dowiadujemy się, co spotkało go dalej. Dowiadujemy się, że przestał być przywódcą czerwonych koszul, że zastąpił go jeden z braci pastorów. Dowiadujemy się też czegoś bardzo wzruszającego, że ten chłopiec bardzo przejął się losem małego Nemeczka, że podchodzi pod jego dom w trakcie choroby Nemeczka i ma wyrzuty sumienia, ponieważ to on odpowiada za zafundowanie mu kąpieli, gdy Nemeczek był przeziębiony. Można powiedzieć, że być może to on przyczynił się do tak ciężkiego stanu tego dziecka. To pokazuje też, że niewinna zabawa może przerodzić się w tragedię, a konsekwencje swoich czynów i straty, których doznamy w dzieciństwie, będą już z nami na zawsze. Janosz Boka pozostanie ze smutkiem po utracie przyjaciela na zawsze. Feri Ács z wyrzutami sumienia również. Bo to są ci dwaj chłopcy, którzy myślą o Nemeczku w chwili, gdy on traci życie. Z waszych opinii wynika, że lektura bardzo przypadła wam do gustu, że jesteście nią zauroczeni i mimo początkowej niechęci udało wam się ją przełamać i książka do was przemówiła. Przemówiła do was właśnie tym motywem dzieciństwa, tymi wartościami, które przekazuje. Wokół tej książki narosło wiele interpretacji. Jedna z nich mówi o tym, że książka jest nacjonalistyczna. Nacjonalizm nie jest pozytywnym zjawiskiem.
ponieważ jest to ogromne, często chorobliwe przywiązanie do ojczyzny, gdzie mm, przejawia się zachowania wrogie względem innych, obcych z zewnątrz. Rzeczywiście widać tutaj tę walkę o skrawek ziemi, o ojczyznę, o plac broni. I może kiedyś, w innym kontekście historycznym, taka interpretacja mogłaby zostać uznana. Natomiast zobaczcie, książki mają to do siebie, że czytane w różnym czasie, tak właściwie w różnych epokach, w różnych wiekach, bo dotyczy książka zdarzeń, które toczą się w wieku dziewiętnastym. Ukazała się, została opublikowana w wieku dwudziestym, a my czytamy ją w wieku dwudziestym pierwszym. I może interpretację o nacjonalizmie warto całkowicie pominąć, aby dodać własną i powiedzieć i myśleć o tej książce jak o książce, która pokazuje nam, że dzieci, niezależnie od tego, kiedy się wychowują, w jakich czasach żyją, to mają swój własny moment na to, by się kształtować, dojrzewać, wcielać w rolę, odgrywać, aby sprawdzić, kim są, w co wierzą i jakie funkcje społecznie potrafią spełniać. To tyle z takich moich luźnych przemyśleń na temat tej lektury. To nie jest standardowe streszczenie. Chciałam, żeby zwrócić Wam uwagę na pewne rzeczy, na które prawdopodobnie Wy również zwracaliście uwagę w trakcie czytania. To dziękuję za uwagę i do zobaczenia na następnej lekcji.